Kolejne poletko w mieście. Dzielnica w sumie przełom Brandu Eilendorfu. Kolejny przypał. No bo jak nie inaczej. No zobaczymy, może coś będzie. Nie za wysoka trawa. Mam nadzieję, że fajnie będzie. No fajnie by było. No to do później. Aha, i jesteśmy zabójczą strzałą. No i mamy pierwszy dołeczek. Pierwszy dołeczek mamy. 8 to jest sygnał, 8,4. Trzeba podkopać. No i mamy coś pierwszego. O, proszę, coś aluminiowego. Bo raczej na srebro to nie wygląda, nie wiem. Takie coś. 8,4. No i taka głębokość, no ja wiem, o tyle. Marchewkę wezmę. To nie wiem, no marchewki tyle. Jest ta miarka cała na tej marchewce, to jest 10, nie wiem, może 12 cm jest. Lecimy dalej.
No nie tak płytkie wykopka jak powinno być, to troszkę głęboko. Znalazłem taki duży kawałek metalu. Nie wiem, co to może być, jakaś rura czy coś takiego. Tak się oto prezentuje.
No.
Ty, tato, nieopodal.
Nie, no jest.
O.
O, tu wzięty jest.
A jak ci biło?
No na 40.
To może, że to jest kolejny kawałek rury? Bo ja niedaleko tutaj, o, znalazłem ten oto właśnie kawałek rury. No kurde, liczymy na monetkę imo.
No. No jest.
Kurde, ale odłamek. No ale nie bił tak ładnie, więc można już się nauczyć. Patrzcie, jaki odłamek.
No, mi też właśnie tak nie bił zbytnio.
Ale walił. Walili tu bombami.
Taki oto odłamek. Lecimy dalej.
Ale odłamek, ja pierdzielę. Przeskakiwał na 50,
No, u mnie tak samo.
40, pokusiłem się, no ale kto nie kopnie. No, kolejny dołeczek, no i poszukiwanie łuseczek. No ale chyba to raczej dobry znak. Strzelali się, może coś wypadnie dalej. Idę tak na razie tu po zewnętrznej, że tak powiem, przejdę dookoła i tam idę później, mam nadzieję, że coś trafię, jak będę szedł przy ulicy. Wiecie, jak to się może rozbrajali, czy coś zawsze szli i wyrzucali, nie? Takie poletko, nie duże, nie małe, ale zawsze miło czas spędzić można. Jak bił? Już pokazuję, jak bił. O, łopaty trzeba zabrać. Można powiedzieć, że 40, 41, wiadomo, pod ziemią tam skacze. No ale jest. Zakopujemy dołeczek. Cyk. Zasłaniamy go z powrotem. Cyk, dziękuję. Idę dalej, no zobaczymy, co wpadnie. W oddali Simplex działa. Także zobaczymy, co to będzie, nie? Kolejny. Zaraz zobaczymy, jak bije. Zobaczymy. Pointerem namierzone. Tu gdzieś. Nie za głęboko. O, no to nie wiem, ile to jest. 10 cm. 10 cm na miareczce, także nie jest źle. Podkopiemy. Patrzymy dalej. Tutaj kawałek blachy jakiejś. Bije niesamowicie, wezmę to, odkopię. Krótka pauza, zaraz widzimy się. I ona kolor, ciekawe co to jest. Nawet spore. Nawet spore. O, dobra, to za chwilę. No jestem z powrotem. Nie uwierzycie. Pedał od roweru. <laughs> Czy jak to tam zwał, tu jest korba. Nie wiem, czy cały rower, czy nie. No nie chce mi się kopać, powiem szczerze. Możliwe, że tak, bo tu widzę jakaś osłona metalowa. Może ktoś to zakopał.
No, to są płytkie wykopki, a nie eksploatacje jakieś geodezyjne. Także zostawiam to, no ale ciekawe. Ciekawie to wygląda. Nie wiem, czy tu widać. Tu są tryby. O, patrzę, to troszkę podczyszczę. O, nie wiem, czy widać. Proszę bardzo. No, mówię, tu idzie jakaś blaszka. Może cały rower, może nie. Niech leży dla innych poszukiwaczy.
Problem jest taki, że zapomniałem. Ale mój pinpointer, rozładował się w nim baterię. Takiej baterii na razie nie posiadam u siebie. Czy ja będę musiał kupić? Musi być ten klocek. Sprawdzę sobie tak. Stary sposób właśnie. Oldschoolowo. To musi być w tym klocku. Bo tu. Nie, to nie będzie to. Nie. A co, już tutaj nie ma, czy co? Najwidoczniej już nie ma, a tu... Tutaj jest. Wypadło. Taki oto odłamek, czy nie wiem, co to jest, blaszka? No, ale coś takiego. To będzie jakaś blaszka, no. Lecimy dalej. Czy to jest jakiś fajny sygnał? Spróbujemy sobie go kopnąć. Zobaczymy, co to będzie. O kurde, patrzcie. Jakiś taki duży kawałek metalu tutaj jest.
Dawaj, nagrywaj.
No a co ja robię?
Drink, energy drink, aluminium.
Alumanji. To taki sygnał. 70, 74 max.
Głęboko?
Nie, dwie kreseczki, to powinno być pod ziemią, ale jedno kopnięcie. Na oko.
Patrz, no nic w tym, tu. I coś dużego to chyba będzie metalowego. <laughs> No.
No ale kurde, tak fajnie było. O, jest.
O, jest!
Co to było?
Proszę. Puszeczka, fajnie bije.
Puszeczka.
Także nie zawsze łuseczka, czasem też puseczka.
Ale to nie jakaś pokoli, ty. Fajne ma kolorki.
Po kremie Nivea.
No. Bez kitu. Puszka.
Dobra, leci dalej. Czasem i takie rzeczy możemy napotkać. Fajnie biło! Fajnie biło!
No, bić fajnie.
Teraz wykopane, ale pod ziemią. Fajnie biło. O, bip, bip. Ładny, czysty dźwięk. Ale 4,8. 4,9, duże żelazo. To tak jak dla innych. Dobra, zakopujemy. Przygodę dla kogoś innego. Narka. Zostaw suba, nie zapamiętaj to. Rzecz święta. Bez dzwoneczka, to jest nieważne. Ważny i dobry i subik. Co wam powiem? Ładnie pole wygląda, trawa. Ale czyściutkie. Oprócz jakichś blaszek aluminiowych, odłamków srogich. Naprawdę mało co. O, ślad przygody. <laughs> Kurczę blaszka, widzicie, poszukiwania poszukiwaniami. I portfel zgubiłem. No, ale udało się znaleźć. Tam jak przechodziliśmy w krzakach na drugie pole, też przejrzyjcie się, kiedyś byliśmy tam. Też było mało co, ale czyściutkie, czyściutkie, nieco to nie wiem, no poprzednie było lepsze, więcej emocji, na tym nic. Także kończymy, odpalamy grzmota i lecimy.
I lecimy.
Na razie. Zostaw łapkę, suba, bez dzwoneczka, jak tam wolisz. Każdy odzew dobry. Na razie.